Wiceprezydent USA właśnie powiedział, bitcoin jest strategicznie ważnym atutem dla Stanów Zjednoczonych. Natomiast syn Donalda Trumpa, Eric Trump, wygłosił na żywo epicką wypowiedź na temat tego, dlaczego bitcoin zastąpi obecny system finansowy. Powiedział, że rodziny królewskie i wszyscy kupują bitcoina oraz że 1/10 bitcoina będzie warta absolutną fortunę. A szef do spraw kryptowalut w Pakistanie powiedział, że Pakistan utworzy strategiczną bitcoinową rezerwę, której nigdy nie będzie sprzedawać. Natomiast burmistrz Nowego Jorku mówi o tym, że Nowy Jork będzie pierwszym miastem na świecie, które wyemituje obligacje bitcoinowe. A jeden z inwestorów Meta wysłał głosówkę bezpośrednio do Marka Zuckerberga, wzywając go do kupna bitcoinów jako aktywa rezerwowego. A to wszystko dzieje się na konferencji w Las Vegas, na której światowe sławy wypowiadają się na temat bitcoina. To jest kanał Julian Crypto i to nie są porady inwestycyjne. Bitcoin na poziomie 107,5 tysiąca dolarów jeszcze, ponieważ ten ruch rynków akcji SP500 może potencjalnie wybić cenę bitcoina do jeszcze wyższych poziomów. Czy tak się stanie? Czy bitcoin w przeciągu najbliższych godzin będzie kosztować 110 lub 111 tysięcy dolarów? Właśnie taką analizę będę za kilka godzin przeprowadzać na otwartym kanale telegramowym MaxData.app, do którego dołączcie poprzez rejestrację bezpośrednio na platformie. Kandydat na gubernatora Ohio, Vivek Ramaswamy, zobowiązuje się do wprowadzenia edukacji kryptowalutowej do programów nauczania w szkołach publicznych. Natomiast Elon Musk zgodnie z planem rezygnuje z funkcji specjalnego pracownika rządowego. Jego praca dla Doge właśnie dobiegła końca, a przypomnijmy, że jego rola polegała na ograniczaniu niepotrzebnych wydatków w Stanach Zjednoczonych właśnie za pomocą tego departamentu, czyli Department of Government Efficiency. Metaplanet emituje nowe zadłużenie na kwotę 50 milionów dolarów, aby kupić jeszcze więcej bitcoinów. I właśnie o tym mówił Eric Trump na konferencji w Las Vegas. Każdy chce bitcoina. Mówi o tym, że podróżuje po świecie, na wschodzie, w Azji, w Afryce. Każdy chce bitcoina, ale nikt nie chce go sprzedawać. Mówi o Truth Social, mówi o GameStop, mówi o różnych funduszach, które chcą akumulować bitcoiny. I właśnie dlatego sugeruję, że 1/10 bitcoina w przyszłości może kosztować fortunę. Każdy tego chce, ale nikt nie chce się tego pozbyć. Eric Trump mówił także o zdecentralizowanych finansach, o tym, że dotychczasowy system finansowy jest po prostu przestarzały, że wzięcie jakiejkolwiek pożyczki trwa bardzo długo, że banki i instytucje finansowe mają ograniczony czas pracy w tygodniu, a system zdecentralizowanych finansów działa non-stop. Natomiast Michael Saylor ze Strategy zakończył dyskusję, mówiąc o tym, że bitcoin to pieniądz, a reszta to tylko kredyt. Saylor argumentował, że 96% spółek publicznych to firmy zombie, nieudolne do generowania stopy zwrotu przewyższającej obligacje skarbowe, co wskazuje na potrzebę alternatywnych strategii pozwalających wyrwać się spod dominacji cyfrowych monopoli. Zasugerował, że spółki powinny kupować bitcoina, aby osiągnąć znaczący wzrost. Powiedział: chcesz zwiększyć wartość firmy dziesięciokrotnie? Kup bitcoina. Chcesz zwiększyć stukrotnie? Kup bitcoina za czyjeś pieniądze. I to może być kontrowersyjne. O tym mówi też Michael Saylor, że wiele ludzi może shortować jego firmę, ale to jest dokładnie to, co robi MicroStrategy. Kupuje bitcoina za czyjeś pieniądze, emitując obligacje zamienne i właśnie w taki sposób MicroStrategy znalazło się w top 100 największych amerykańskich spółek.
Matthew Sigel z funduszu Van Eck wzywa do wprowadzenia legislacji tworzącej amerykańską strategiczną rezerwę bitcoina z zachętami dla firm wydobywczych. Sugeruje, że najskuteczniejszą drogą do zwiększenia rezerwy są ukierunkowane zmiany w legislacji budżetowej Kongresu. Mogłoby to obejmować m.in. zachęty do dzielenia się wydobytymi bitcoinami z rządem federalnym. Jest to bardzo prawdopodobne, że USA w końcu zacznie akumulować więcej bitcoinów, ponieważ sam wiceprezydent sugeruje, że Chiny bardzo nie lubią bitcoina, a w związku z tym USA powinna go polubić. Firma Banks wprowadza kartę Crypto Live Visa w USA dla użytkowników Ledgera, oferując 1% nagród w bitcoinie i bezpośrednie wpłaty wynagrodzeń. To kolejna integracja bitcoina z tradycyjnymi systemami płatniczymi jako wynagrodzenie w bitcoinie, które może spowodować jeszcze większe zainteresowanie nim. A teraz pospekulujmy trochę, zobaczmy, co działo się z altcoinami, kiedy można było zarobić w ciągu ostatnich 24 godzin i na co trzeba było zwracać uwagę, aby wyciągnąć jak największe zyski. Zaczynamy od informacji z Nvidia, której raport finansowy przebił oczekiwania przychodów na poziomie 44,1 miliarda dolarów. Ta informacja niby nieoczywista dla różnych tokenów związanych ze sztuczną inteligencją, ale taka informacja wpływa zazwyczaj na tokeny, które ze sztuczną inteligencją są związane. Zwróćcie uwagę na moment, kiedy ta informacja pojawiła się na MaxData.app i to był dokładnie ten punkt. Na górze mamy cenę tokena Fetch AI w stosunku do dolara, a po środku w stosunku do bitcoina. I nas interesuje przede wszystkim ten 7% ruch w górę w stosunku do bitcoina w ciągu 4 godzin. Zobaczcie, dokładnie tyle można było zyskać tylko na tej jednej informacji, na spekulowaniu pod raport finansowy Nvidia. No i jak widzicie, tego typu informacje po prostu może się bardzo mocno opłacać filtrować. Inna informacja pojawiła się na temat tokena TRX, ponieważ Tron zintegrował się z Rumble Cloud, a konkretnie dział infrastruktury chmurowej firmy Rumble ogłosił strategiczną współpracę z Tron DAO, mającą na celu wzmocnienie zdecentralizowanej infrastruktury internetowej. Partnerstwo to ma na celu zwiększenie decentralizacji internetu poprzez połączenie ekosystemu blockchainu Tron z infrastrukturą odporną na cenzurę oraz skalowalną mocą obliczeniową Rumble Cloud. Rumble Cloud zapewni Tron DAO dostęp do swoich usług chmurowych, w tym maszyn wirtualnych, a integracja umożliwi projektom opartym na Tron większą elastyczność i niezależność od tradycyjnych, hiperskalowalnych dostawców chmurowych. Ta informacja pojawiła się na MaxData dokładnie w tym punkcie, gdzie widzimy wyrysowaną linię. Na razie jednak bez znaczących zmian w stosunku do ceny bitcoina, ponieważ ta zmieniła się zaledwie o 1% w 7 godzin. Ale inną informację podałem Wam kilka dni temu, 27 maja, o tym, że 21 Shares złożyło wniosek o ETF SUI z Nasdaq i ta informacja na MaxData pojawiła się jeszcze przed wzrostem, dokładnie w tym punkcie. Chwilę później token SUI zaliczył ponad 2% wzrosty By finalnie te wzrosty pojawiły się jeszcze większe, 3, nawet 4%. I ciekawa sytuacja była w dniu wczorajszym, ponieważ w dniu wczorajszym mieliśmy do czynienia z odreagowaniem tego wzrostu, innymi słowy bardzo ciekawym momentem do łapania tokena SUI w momencie wzmożonej presji zakupowej. Ale oczywiście powstaje pytanie, czy ktoś z Was realnie na tym zarobił, czy ktoś z Was skorzystał na tym wzroście i kupił token SUI w tych punktach i odsprzedał go po kilku godzinach z około 2% zyskiem. Dajcie znać w komentarzach, ponieważ na innym tokenie z pewnością zarobiliście, a przynajmniej te osoby, które były na wczorajszym livestreamie. Mówię tutaj konkretnie o tokenie TON. Dlaczego? Ponieważ pojawiła się informacja, że zespół Elona Muska od XAI nawiązał współpracę z Telegramem, aby wprowadzić integrację Grok. Konkretnie XAI Elona Muska płaci Telegramowi 300 milionów dolarów w gotówce i udziałach za integrację chatbota Grok AI z platformą komunikacyjną, jaką jest Telegram. Grok zaoferuje takie funkcje jak wątki rozmów, inteligentna edycja tekstu, podsumowania czatów, streszczenia dokumentów, agenci skrzynki odbiorczej oraz modernizacja czatów grupowych. Jest to genialna informacja. Moim zdaniem to jest naprawdę wartościowa rzecz i nie dziwię się, że po opublikowaniu takiej informacji cena tego tokena natychmiast wystrzeliła. Mówimy tutaj o wzroście ponad 20% do Bitcoina i tak jak mówiłem na wczorajszym livestreamie, ta informacja pojawiła się na MaxData w tym punkcie, który widzimy przed tym finalnym wzrostem. Natomiast pierwsza fala wzrostowa była prawdopodobnie podyktowana tym, że ta informacja pojawiła się wcześniej. Także napiszcie w komentarzach, jeżeli znajdziecie źródło tej informacji o godzinie 11 28 maja, która spowodowała tę nagłą pompę tokena TON. Ja oczywiście obstawiam, że to jest właśnie ta informacja, tylko pytanie, gdzie ona została opublikowana, na którym kanale, być może na kanale telegramowym. Napiszcie w komentarzach, wyślijcie źródło. A wczoraj właśnie na livestreamie mówiliśmy o tym, że będziemy ten token kupować dokładnie w momencie, kiedy pojawi się wzmożona presja zakupowa na ten token. Tutaj widzicie bardzo konkretnie alert, który był wystawiony dokładnie na ten token. Dodatkowo mówiliśmy, że będziemy kupować go na wsparciu na poziomie 3.22 i ten alert również stworzyliśmy. To jest historia, kiedy się te alerty dokładnie pojawiały. To był dokładnie ten punkt, w którym ten alert się pojawił, który mogliście też stworzyć. Pokazywałem wam dokładnie moment, jak go robiłem i dokładnie tłumaczyłem, dlaczego akurat te poziomy, ponieważ wtedy na max order booku Tona pojawiła się bardzo duża presja zakupowa właśnie na tych poziomach i od tamtego czasu można było na wzroście zyskać nawet 5% w 4 godziny. Kolejna ciekawa informacja od projektu Avalanche, mianowicie hrabstwo w New Jersey planuje przeniesienie 240 miliardów dolarów wartości aktów własnościowych na blockchain w migracji AVAX Real World Assets. Hrabstwo Bergen w New Jersey nawiązało współpracę z Balcony Technology Group w celu migracji całego systemu aktów własności nieruchomości na łańcuch bloków Avalanche. Projekt obejmuje cyfryzację 370 tysięcy aktów własności, mającego na celu digitalizację rejestrów nieruchomości w niezmiennym, przeszukiwalnym rejestrze opartym na infrastrukturze Avalanche. I to jest Bardzo dobra informacja znowu dla tego projektu, Avalanche, czyli AVAX. I zwróćcie uwagę, dokładny punkt opublikowania tej informacji także widzimy na wykresie, a po jego opublikowaniu cena AVAX zyskała do Bitcoina prawie 5% w 6 godzin. I moim zdaniem właśnie tego typu newsy powinniśmy bardzo mocno śledzić, być na nie wyczuleni po to, żeby móc spekulować pod ewentualne kilkuprocentowe ruchy altcoinów lub też bitcoina. I dlatego właśnie na MaxData pojawi się wkrótce mega, mega funkcja, mianowicie zdecentralizowany rynek predykcyjny, a konkretnie to zdecentralizowana grupa sygnałowa MaxData App. Czym będzie się różnić grupa zdecentralizowana od grupy scentralizowanej? A mianowicie tym, że grupa scentralizowana to jest taka grupa jak większość grup tam sygnałowych w internecie, na Telegramie, gdzie mamy jednego tradera, może dwóch, trzech traderów, którzy wysyłają nam różne sygnały i musimy im po prostu zaufać, że te wszystkie screenshoty, które wysyłają, no to są prawdziwe screenshoty i że mają regularnie takie zyski typu 100, typu 50% na każdej pozycji i że nie ponoszą praktycznie żadnych strat. Musimy po prostu takim ludziom z internetu, których totalnie nie znamy, ufać na słowo, albo inaczej jakby to nazwać, po prostu na screenshoty. No a tutaj MaxData App wychodzi z propozycją stworzenia zdecentralizowanej grupy sygnałowej, czyli zdecentralizowanego rynku predykcyjnego, gdzie każdy będzie weryfikowany, gdzie każdy będzie mógł nadać sygnał, ale każdy będzie też widzieć, ile dana osoba, która nadaje sygnał na jakiś news, na jakiegoś coina, na jakiś ruch cenowy, to ile faktycznie dana osoba zarobiła w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, w ciągu roku. Dodatkowo sami odbiorcy, czyli społeczność MaxData będzie także pomagać w tym, żeby ta grupa była dużo skuteczniejsza, ponieważ każdorazowo będzie każdy news oceniać, a system ocen także będzie brać pod uwagę właśnie skuteczność tych oceniających. Innymi słowy, większa waga dla ludzi, którzy mają dobre wyniki, mniejsza waga oceny dla ludzi, którzy po prostu mają te wyniki słabe lub <laughs> mają straty. Tylko jest jeden haczyk, mianowicie ten system nie będzie dostępny dla wszystkich, to jest chyba jasne, tylko od poziomu Tier 1 Lifetime lub wyżej. To oznacza, że jeżeli macie Tier 1 Lifetime, to możecie po prostu być pewni, że będziecie mieć do tego systemu dostęp. A teraz jest bardzo dobry moment na to, żeby ten Tier 1 Lifetime, czyli dożywotni, wykupić, ponieważ kończy się obecna runda, za chwilę te dostępy będą droższe, natomiast kupując je teraz, zyskacie dodatkowo 40% bonusu na przyszłe zakupy tokenów MXD. Oferta trwa do wyczerpania miejsc, ale to jest mega dobra opcja, bo macie w zasadzie 300-400 dolarów dodatkowo na to, żeby kupić w przyszłości tokeny MXD. No i jeszcze raz, dlaczego warto to zrobić? Dlaczego warto przejść na Lifetime? To jest m.in. alokacja na przyszłe MXD z możliwością odsprzedaży dostępu Lifetime po tym, jak zostanie stworzony pool płynności. Tutaj wszystkie artykuły są podlinkowane, wejdźcie, sprawdźcie. Dożywotni dostęp do MaxData bez opłat subskrypcyjnych z możliwością dopłaty różnicy w celu przejścia na jeszcze wyższy plan, na przykład drugi albo trzeci. Oraz właśnie ten zdecentralizowany rynek predykcyjny. I to by było na tyle. Ja Wam życzę udanego dnia. Napiszcie, jak rozgrywacie Bitcoina, altcoiny. Wbijcie na dzisiejszy livestream, który już w ciągu kilku godzin na otwartym kanale. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.